Został jeden gracz. Został jeden wróg.
No co? Zagramy sobie grę, gdzie nie będę mogła przeładowywać broni, czyli mam tylko jeden magazynek do każdej broni, więc będzie trzeba zagrać dosyć taktycznie, żeby to dobrze rozegrać. Wiadomo, że jeżeli zużyję całe ammo z jednego magazynku, to może się okazać, że będzie mi się przeładowywał. Za każdym razem, jak zamiast wyrzucić broń, przeładuję, jak debil, to za każdym razem kupuję jednego gift suba na czat. Ile mamy ammo w tym magazynku? 15, a w tym 12. No dobra. Powiem wam, że teraz każdy bullet jest jak złoto. Gramy na unrankedzie. Nie chcę też trollować ani sobie, ani innym gierek na rankingowych. No to dałam! <laughs> Odyn graj, bez kitu będziemy grać Odynem. Spokojnie, zaczynamy jak przyczajony tygrys z ostatniej pozycji, ale nie masz co przejmować. No dobra, chyba Phantom, bo ma więcej ammo. No dobra, wezmę Vandala, bo i tak się wywalę pewnie. Aha. Co on ma w ręku? Chyba nie grozi rozdanie subami. A chciałabym. Chyba jednak zmienimy tytuł tego filmu na robię 0 fragów w całym meczu. O kurde. Zostaw suba. Zostaw suba.
Został jeden wróg.
Nice! Chciałam przeładować, na szczęście się nie da. Jeszcze 10 ammo, Boże, mój pierwszy frag. O nie, co ja zrobiłam? Chciałam zobaczyć, czy jak kończy się ammo, to rzeczywiście się przeładuje, więc wyrzuciłam i teraz nie mam... Bo chciałam przetestować, czy to na pewno tak działa. No i to tak działa, tylko że potem musiałam wyrzucić, żeby się nie przeładowało.
Ostrożnie.
Spike leży na A.
Nie wiem. Unrankedy takie trudne są ostatnio, czy ja nie mam rąk?
Mam cię. Tu. Jednego mniej.
Nice! Boże, jak ciężko nie przeładowywać, widzowie! Ręka świerzbi.
Dokładnie wiem, gdzie jesteś. Ostrożnie.
Co?
Spike leży na A.
A sponsorem tego odcinka jest COUGAR Gaming, czyli firma oferująca taki sprzęt jak na przykład mycha, którą ja używam i ją uwielbiam, albo taki rewelacyjny zasilacz. Sprawdźcie koniecznie obudowę, bo ja mam jedną i jest naprawdę piękna, tutaj wstawiam zdjęcie. Więc jeżeli planujecie sobie skompletować coś do kompa, zapraszam serdecznie. Link do oferty znajdziecie w komentarzu. Wpadajcie również na wszystkie socjalki COUGAR Gaming. Mam 8 ammo. Kurde, 12. Dobra. Tak właściwie, to mi się wydaje, że te dodatkowe magazynki są w ogóle niepotrzebne w Valorancie. Już sobie rewelacyjnie radzę, nie zamykam tabeli, jak mam jeden.
Został jeden wróg. Spike leży na A.
Nice! Udało się kolejny raz! Za łatwo idzie. Dobra, w końcu dobra broń. Lecimy z rushem. Nie zamykam.
A gdzie to się wszyscy chowają?
Został jeden wróg.
Let's go! Ach. Miał być gift suby. No i nie przeładowuję, no. Skończyły im się te flesze, czy nie? To jest najgorszy celownik, jaki miałam w życiu. Czuję się, jakbym próbowała kogoś przez siatkę na okno przeciw komarom zabić.
What is that? What?
Ło. O cholera.
Behind, behind.
Ja pierdzielę. Nie, nie, nie. Dobra, mam 5 ammo. Kurde, no! Czy pozdrawia Zachę i Astrę? Szarson pozdrawia Zachę i Astrę! Obawiam się, że Zacha nie słyszy, bo Zacha na pewno ogląda właśnie jakiś foliarski program.
GG's. Have a good day, guys.
GG! Muszę wziąć jakiegoś duelistę, żeby to miało więcej sensu, nie? Ej, wezmę Reynę. A można już skosztować? Poczekaj, pokażemy w całym, żeby ludzie zobaczyli, jakie ładne kimchi robisz. No jeszcze się nie przegryzło, wiadomo, najfajniejsze jest przegryzione, ale... Kimchi ma taki smak, że nie wiesz, czy to smak gówna, czy smaczne, ale fajnie się chrupie.
Ale to jest ogólnie mój pierwszy mecz w Valorancie w całym swoim życiu, więc wiecie.
O, to mój drugi, to fajnie.
Biegnę. Ej, którym się chodzi?
Spike leży na A. Zabieram wizję. Został jeden wróg. Czwórka ma.
Unlucky. Nie wiedziałam, skąd on może przyjść zupełnie. Bolesław wziął i mnie zaatakował.
1 na A, nie? Fajnie.
Ta, ale nie będzie teraz A, zobaczysz. Oni teraz pójdą B. Psycha im siądzie.
Co, masz jakieś haksy?
Nie, po prostu są B.
Po prostu wiesz.
To się nazywa Game Sense.
Ej, no ja skądś kojarzę twój głos?
Wiesz co, podkładałam głos jednej postaci w Lidze Legend.
Skąd?
Phoenix zabity. Spike leży na B.
Każdy po trochę.
Został jeden wróg.
Komu? Gargasowi. Właśnie zrobiłam autodisa, widzowie. Ja powiedziałam Gargas, a nie Graga. Jak on się nazywa? A, nieważne. Dinozaurowi. Jednak dinozaurowi. Robię plecki.
Spike leży na A. Został jeden wróg.
Woohoo! Chyba znowu A. Idę na plecy, raczej już będą wiedzieli.
Już wchodzą.
Spike podłożony. Został jeden wróg. Został jeden gracz.
Ta jest lampa.
Zabieram wizję.
No, nieźle. Uff.
Idę.
Został jeden wróg.
Nice.
Uwaga tu. Został jeden wróg. Trzy dusze.
Szansa, że jest AFK. No nie ma go na spawnie. Ty, a to... Ale to chyba nie ten spawn, czekaj.
Może właśnie.
<laughs>
Widzę go, widzę go.
Jest.
Sorry. O Boże. 3 lata gram w tę grę, spawny pomyliłam. Nie, bo ktoś mi z naszego teamu jeszcze spingował ten spawn. Ja jeszcze o tyle bardziej pomyślałam, że to może być to.
Hoj! Wnerwiłam się!
Uwaga, fleszuję.
Kurde.
Został jeden wróg.
Do prawej.
Ale jestem prosem! Okazało się, że ja naprawdę nie potrzebuję przeładowywać. Po co ja przeładowuję non stop? Szczerze, to będzie taka edukacyjny odcinek dosłownie. Rozumiecie? No cóż. Mogą...
No chyba szaleć.
Spike w teleporcie. <laughs>
Został jeden wróg.
Oni ciągle to A próbują.
Oni próbują szybko skończyć to. Bolesław 021. Okej.
Nam idzie jeden. Gdzie ten bambik jest?
Został jeden wróg.
Gdzie on jest? Gdzie on?
Został jeden gracz.
Nie trafiłem, nie trafiłem.
Kocham kimchi. O, cię kręcę. Ej, ja bym chciała coś odwalić, ale mi ten magazynek wystarcza jeden. Naprawdę okazuje się, że ja nie potrzebuję przeładowywać. Ja przeładowuję po 4 pestkach jak debil, a ja powinnam normalnie rankedy grać na odinstalowanym tym. Ej, zagrajmy czymś śmiesznym. Tak zrobimy. I postrzelam sobie szeryfem. Pif, pa, puf, puf. Pif, pa, puf, puf. O.
Poszedłem A i to jest B, nie wiedziałem.
Koniec żartu! Już po was!
Hoj! Wnerwiłam się!
Na longu chyba wszyscy są. O kurczę.
Dobrze ci idzie, cycu.
Został jeden gracz.
Zestresował się cycu. Co prawda mam tylko teraz 6 ammo zamiast 15.
Mam neon u siebie.
Aha!
Fajnie.
Został jeden gracz.
No problem, widzowie. Moja wina. Ja troluję gierkę. A może Judge? Co tu zagrać? Albo Bulldog? Ile ammo ma Bulldog? 24. Dobra.
Próbuję po...
Leży. To jest spectre.
Dobra. No chyba od huki będzie szła, bo tu jej nie ma.
Long jest.
Jak zwykle, kurwa, ani jednego razu nie trafiłem nawet.
Let's go! Przeładowałam? Ej, bez kitu chyba przeładowałam. A, nie no, nie o to chodzi, bo jak się skończy ammo, to się przeładowuje samo. O nie, no i po challenge'u. Ja pierdzielę i po challenge'u, widzowie. Bober Cox, gratulacje. Nawet go nie ma na streamie, sad.
Został jeden gracz. Został jeden wróg.
Let's go! O kurde, nie wiedziałam, że tutaj siedzi kurczę jak żaba na liściu, no!
Jest, wiecie gdzie jest.
Ile mam fragów? 29. Kurczę, jakby to przegrali, to by było fajnie, bo miała 30, ale pewnie to wygrają. Patrzcie na to. Pomyślicie, jesteś nienormalna. Nie.
Ja wchodzę longiem, sobie spajkiem, nie?
120!
Ograniczam ich wizję.
No co? Nie mogę!
Dobra, idę do was, nie?
Dobra, wygrajcie już. Pozwalam wam. Dzięki wielkie! Miło się grało. GG. Morał jest krótki i wszystkim nam już znany. Mecz jest przegrany, gdy Vandal jest zbyt często przeładowywany.